No witam wszystkich, ja jestem Gregor i ostatnio tak mnie wzięło na starocia, stare gry generalnie, i chciałem wam tutaj pokazać kawałek mojego zbieractwa. To, co widzicie, jest akurat y, ogrywane na P S dwa. Y, na początek pokażę wam tutaj kilka zestawienie gier, które jest dostępne. Może kogoś coś zainteresuje. Zostawcie informacje w komentarzach, będziemy ogrywali. Proszę bardzo. Kolejne. Chwilę na zapoznanie wam dam. Następne. Zasadniczo to są gry na Atari dwadzieścia sześć zero zero, pięćdziesiąt dwa zero zero i było jakieś trzecie. Akurat tego nie pamiętam. Oj, nie w tą stronę. Tu. Tutaj. Także pokażę wam bynajmniej wstępnie to, co mnie kiedyś tam interesowało, a może i was zainteresuje. O, to wszystko, co mamy z gier. I na początek klasyk, czyli River Raid. W oryginale tej gry była jeszcze muzyczka, że tak powiem, z epoki, ale z racji na ryzyko copy strike'a, chyba tak to się nazywa, copy strike'a z, od YouTube'a, po prostu musiałem ją wyciąć. No to gramy. Swego czasu to był szczyt moich marzeń ta gra, żeby w ogóle mieć Atari. Ale wiecie, były czasy Pegasusa, jak ktoś miał Pegasusa, był kimś. A ja niestety chodziłem pograć do sąsiada, bo on jeden jedyny miał. Także teraz nadrabiam sobie zaległości z dzieciństwa. No i po... oberwałem, zagadałem się.
No, spadek formy. Także zrobimy w ten sposób, że ogram na ile pozwolą powiedzmy kredyty w grze i zaraz będę szukał jakiegoś, jakiejś innej gry. Taką po prostu pokażę wam przekrojówkę tego, co jest. A, udało się. Tego, co jest dostępne, a ewentualnie jakieś tytuły, które zostawicie w komentarzach, a będą dostępne na tej składance. Pogramy sobie i zobaczymy co i jak. I chyba skończyłem karierę. O, krótko, acz treściwie. Dobra. Teraz może, może... O, to. No to jedziemy. Taka sobie rozrywka. Zakrętów nie ma, więc tyle łatwiej. Ale system kolizji działa jak najbardziej. Udało się. Już nie, nie poszło. Ci, którzy kiedyś tam próbowali, mieli takie konsol konsolki, sobie przypomną, a ci, którzy nie mieli kontaktu, ewentualnie są za młodzi, żeby to pamiętać, będą mieli rozeznanie, jak się kiedyś grało. Mówię, w tej, w tej chwili uzbieranie takiej kolekcji konsol i gier, które są tu w tej kompilacji, jest, no, graniczy z cudem, a nie ukrywam, że miliony trzeba by było mieć. Trochę ciężko się gada i gra. Ojej, udało się. Niesamowite. No i jeszcze raz. Tak dla odmiany. No. Stopień trudności jakby wzrósł. Trochę. No. Wiedzą co dobre.
Udało się znowu. Może i tym razem dojadę? Kto wie? No proszę, jaki piękny czas. Dobrze. To tak, to teraz coś z takich rzeczy w klimacie. Powiedzmy coś dla wielbicieli wirtualnego wędkarstwa. Gdzieś tu widziałem, gdzie to jest. No gdzie jest? Widziałem przecież. <laughs> Uciekło. O, Fishing Derby. O, Fishing Derby. Bardzo ciekawa rozgrywka. Generalnie wirtualne łapanie rybek z przeciwnikiem. A w takim tempie to ja kolacji nie złapię. No, nie jest źle. No. Wirtualne wędkarstwo. Także nie jest to pomysł nowy. Co jak widać, no łatwe to to nie jest. No chodź, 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 chodź. No, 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 no. No dobrze.
Weź to złap, jak nic nie biorą, no. No, jest jakaś chętna rybka. No dawaj, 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 dawaj. Poszła. Dobra, będzie tego, bo i tak nie wygram z komputerem. Może jeszcze coś znajdziemy. Na przykład, na przykład coś takiego jak... O, spróbujemy sobie polatać samolotem. Bynajmniej z nazwy. A, i Atari siedem osiemset. Mam ściągawkę. Czyli kompilacja gier dla Atari dwa tysiące sześćset, pięć tysięcy dwieście i siedem tysięcy osiemset. Tak uzupełniająco do wstępu. Na temat gier i historii nie będę się mądrował, bo są do tego lepsi. Powiedzmy Archon czy Retrogralnia, tam wiedzą dużo więcej. Natomiast ja mogę sobie tylko pograć, <laughs> ewentualnie przegrać, bo gry do łatwych nie należą. No to weź to wystarczy. Ojej, co się stało się? No, jestem ambitny, ja wystartuję. No tak.
No patrzcie, w oryginale był jeden przycisk i drążek w cztery strony, a tu nie można wystartować. No przykro mi. No, dobra. Będzie tej kompromitacji. Ile tego jest? dwanaście minut, dobrze. Na tym zakończymy. Sromotna kompromitacja. Gdyby Was coś zainteresowało, zostawcie informację w komentarzach. Będziemy w miarę możliwości ogrywali. O ile będzie dostępne na tej oto składance. A może jeszcze na koniec jakiś ambitny tytuł. Czyli generalnie ścigałka jakaś. No, jak widać, gry wymagały potężnej wyobraźni w stosunku do tego, co jest teraz. Może to i dobrze, może i źle, nie wiem. Cholerny multimedia. Także jest się nad czym nachylić. Dobra. czternaście minut będzie tego. Na razie kończymy. Ewentualne uwagi w komentarzach co do gier, co do dźwięku i innych rzeczy. Czego za dużo, czego za mało. Będziemy ustawiali. No to byłoby tyle. I do następnego. Pozdrawiam.